O miłości wiekuista, każesz malować obraz swój święty i odsłaniasz nam zdrój miłosierdzia niepojęty. Błogosławisz, kto się zbliży do Twych promieni, a dusza czarna w śnieg się zamieni. O słodki Jezu, tu założyłeś tron miłosierdzia swego, by cieszyć i wspomagać człowieka grzesznego. Z otwartego serca, jak ze zdroju czystego, płynie pociecha dla duszy i serca skruszonego. Królu miłosierdzia, kieruj duszą moją. Siostra Maria Faustyna od Najświętszego Sakramentu.